Dwie kuchnie i stołówki w gminnych szkołach mają już nowe wyposażenie. Każda szkoła kupiła sprzęt warty 100 tysięcy złotych. Stołówki są teraz estetyczne, a przygotowywanie posiłków zdrowsze i łatwiejsze.
Dzięki rządowemu programowi Posiłek w szkole i w domu mamy możliwość aplikowania o dodatkowe środki na doposażanie czy wymianę sprzętu w stołówkach naszych szkolnych. Udało się przez ostatni czas zmienić wystrój i doposażyć w bardzo nowoczesny sprzęt trzy stołówki na terenie miasta i gminy Bogatynia. Z pierwszej edycji była to stołówka w szkole podstawowej w Trzcińcu, w szkole podstawowej numer 5, a teraz w edycji 2022 roku dwie stołówki w szkole podstawowej numer 1 oraz w szkole podstawowej w Działoszynie. Bardzo dobra jest również bardzo dobry montaż finansowy, ponieważ rządowy program przewiduje dofinansowanie w wysokości 80%. W tym przypadku akurat w przypadku każdej placówki było to 80 tysięcy złotych, a wkład własny samorządu to 20 tysięcy złotych. I właśnie w kwocie 100 tysięcy złotych, chociażby tutaj, gdzie jesteśmy w szkole podstawowej numer 1, został zakupiony nowoczesny sprzęt, zmywarka, patelnia, mikser, wałkownica, sztućce, kubki, no mnóstwo różnego rodzaju sprzętu, ale także zostały wymienione stoły, krzesła właśnie w jadalni tutaj, gdzie dzieci spożywają posiłek.
Tu w szkole w Działoszynie wydawanych jest około 70 posiłków dziennie. Nowy sprzęt bardzo się przydał, bo ostatnie zakupy do kuchni szkoła robiła 10 lat temu.
Kuchnia nasza wzbogaciła się o sprzęt typu piec konwekcyjno-parowy, sokowirówka, patelnia elektryczna, kuchnia nastawna sześciopalnikowa, taboret elektryczny, robot wielofunkcyjny oraz maszynka do mielenia mięsa. Zakupiliśmy również zmywarkę, zmywarko-wyparzarkę oraz urządzenie, szafę chłodniczą i trzy zamrażarki. Natomiast do stołówki zakupiliśmy nowe stoły i krzesła. Kupiliśmy taki sprzęt, który już domagał się, że tak powiem, wymiany, bo sprzęt, który posiadaliśmy dotychczas, już był naprawiany wielokrotnie, Nie posiadaliśmy pieca konwekcyjno-parowego, zależało nam na przygotowywaniu zdrowych posiłków, więc ten piec też udało się kupić. Nie mieliśmy również sokowirówki, którą kupiliśmy, więc urozmaicamy w ten sposób posiłki, które wydajemy dzieciom.
Program jest kontynuowany, więc również będziemy, jak tylko pojawi się już rozpisany konkurs, będziemy aplikować o dodatkowe środki. Chcielibyśmy docelowo, żeby wszystkie stołówki były tak dobrze wyposażone, z takim dobrym wystrojem, jak te, które udało się już zrealizować.
Jeszcze przez kilka miesięcy mieszkańcy bloków przy ulicy Kossaka w Bogatyni będą mieli utrudniony dojazd. Trwa jedna z największych tegorocznych inwestycji w mieście, długo oczekiwana przebudowa ulicy Kossaka.
Rozpoczęły się prace, już jest frezowanie, zdjęta stara nawierzchnia, już są zdjęte krawężniki, więc powoli już tutaj prace ziemne będą wykonywane. Trzeba zaznaczyć, że ta inwestycja składa się z dwóch zadań i rozpoczęto od pierwszego zadania, czyli od budowy kanalizacji deszczowej do ulicy Żołnierzy II Armii Wojska Polskiego. I tam prace intensywnie już od pewnego czasu trwają, natomiast już rozpoczęły się też przygotowawcze prace przy ulicy Kossaka. Zadanie to jest realizowane dzięki środkom, które otrzymaliśmy z Polskiego Ładu, z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych w wysokości 6 175 000 złotych. To ogromne wsparcie rządowe, dzięki któremu w ogóle mogliśmy rozpocząć to zadanie inwestycyjne, a jego wartość opiewa na kwotę ponad 8 600 000 złotych. W ramach tych dwóch zadań zostanie wykonana kanalizacja deszczowa, czy tak jak tutaj w ulicy Kossaka kanalizacja ogólnospławna. Zostanie nowa nawierzchnia, chodniki, miejsca postojowe, zatoczki oraz oświetlenie uliczne. Planowany termin zakończenia realizacji to połowa listopada bieżącego roku. Mam nadzieję, że jeżeli będzie sprzyjająca pogoda i widać, że już nawet w takiej atmosferze aurze zimowej trwają intensywne prace, więc myślę, że okres wiosenny i letni spowoduje, że w terminie ta inwestycja się zakończy.
Plany na to miejsce są ambitne. Inwestycja pomyślana jest tak, aby i piesi, między innymi uczniowie oraz zmotoryzowani poruszali się bezpiecznie na tym odcinku.
Będzie przede wszystkim to, co jest najważniejsze, a co było uciążliwością tej ulicy, to ta przejazdowość, to wąskie gardło, gdzie były zaparkowane samochody. Teraz zostaną stworzone nowe miejsca parkingowe, zostaną zrobione zatoczki, więc droga będzie swobodnie przejezdna dla użytkowników, przede wszystkim dla mieszkańców. Wiadomo, że z tą inwestycją wiążą się pewne trudności, o których informowaliśmy mieszkańców i na spotkaniu, i przez Media czy internet o tym, że przez pewien czas, no długi czas, będą te trudności. Jednak dojazdy do poszczególnych bloków są z różnych stron, więc tutaj mieszkańcy z życzliwością i takim zrozumieniem przyjęli to, tym bardziej, że oczekiwali na tę inwestycję.
Po zakończeniu prac problem z niespływającą wodą po ulewach będzie rozwiązany. Ulica Różana w Porajowie co prawda wygląda podobnie jak ta Kossaka w Bogatyni, ale prace tutaj są już na ukończeniu. Za kilka tygodni mieszkańcy zapomną o wszystkich problemach związanych z remontem tego odcinka. Przez ostatnich kilka miesięcy było sporo utrudnień.
Zbliża się już termin zakończenia odbudowy ulicy Różanej. Termin ustalony z wykonawcą to koniec marca bieżącego roku, więc już niedużo czasu zostało, ale także prace są na bardzo zaawansowanym poziomie. W 80% jest już wykonana podbudowa pod drogę, 70% chodników wykonanych, jest już sieć wodociągowa oraz kanalizacja ogólnospławna. Także teraz już ten miesiąc bardzo intensywnych prac wykończeniowych i myślę, że zgodnie z terminem, który był zmieniany, wstępny był na luty, ale musieliśmy ze względów również i warunków pogodowych zmienić ten termin na koniec marca bieżącego roku.
To także kosztowna inwestycja, ale mieszkańcy zabiegali o nią od dawna, bo nieraz, podobnie jak na ulicy Kossaka w Bogatyni, piwnice w położonych niżej domach były podtapiane. Najwięcej kosztuje cała podziemna infrastruktura, która już jest zakopana w ziemi.
Kwota tej inwestycji to ponad 6 200 000 złotych, jednak bardzo duże otrzymaliśmy dofinansowanie z rządowych środków, to 4 275 000 złotych z Polskiego Ładu i prawda jest taka, że właśnie dzięki tym środkom, dzięki zaangażowaniu lokalnych parlamentarzystów, w tym szczególnie pani minister Marzeny Machałek, mogliśmy w ogóle przystąpić do tego zadania. Nie bylibyśmy w stanie sami wyodrębnić w budżecie tak dużej kwoty na realizację tego zadania.
To nie jest koniec inwestycji w Porajowie. Usytuowanie wsi powoduje problemy po deszczach nie tylko w tym miejscu.
Mamy tutaj problem z wodą i w budżecie zabezpieczyliśmy środki na wykonanie dokumentacji przebudowy ulicy Polnej, czyli tej tutaj najniżej położonej na tym osiedlu, ale również jeżeli chodzi o gospodarkę wodną tego regionu, właśnie żeby tutaj jak najbardziej zminimalizować zagrożenie tej nadmiaru wody, tak by ją odprowadzać sprawnie z tych ulic i z tych miejsc. Więc to jest kolejny priorytet dla tej miejscowości, jednak również inne, mniejsze, drobne inwestycje się tutaj dokonują w ramach chociażby W współpracy z sołectwem w ramach Funduszu Sołeckiego powstaje plac zabaw, będą kolejne elementy, siłownia zewnętrzna, ogrodzenie, ale także wymieniamy na terenie całego miasta i gminy Bogatynia oświetlenie. To bardzo duże zadanie, bo modernizacja oświetlenia na terenie miasta i gminy Bogatynia to inwestycja blisko 10-milionowa z ponad 6,5 milionowym dofinansowaniem ze środków zewnętrznych, w tym przypadku ze środków Unii Europejskiej.
Tegoroczne ferie w gminie Bogatynia przebiegły nieco inaczej, bo pierwszy raz zaproponowano uczniom nową formułę. Wszyscy zainteresowani mogli spędzić ferie w szkole na różnych zajęciach. Były zatem zabawy, warsztaty, pogadanki na temat uzależnień, spotkania z ciekawymi ludźmi, jak na przykład ze strażakami, ratownikami i ich psem ratownikiem. A tu w Domu Kultury zajęcia także odbywały się nieco inaczej. W tym roku zaproponowano zajęcia popołudniowe i płatne. Do dyspozycji dzieci, które nie wyjechały na ferie, były wszystkie pracownie w Domu Kultury.